La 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 la. La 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 la.
Cześć, Krzysiek Łochowicz z tej strony z zespołu Owca. Pokażę Wam dzisiaj, jak na gitarze akustycznej zagrać piosenkę La La La. Żeby ją zagrać w tej tonacji, w której została napisana i nagrana, potrzebujecie kapodastra. Może wyglądać tak, może wyglądać tak. Warto go kupić, jak się gra na gitarze akustycznej, bo się bardzo przydaje. Ja go często używam, mam kilka. I kilka informacji odnośnie tego kapodastra i zapisu. Który to zapis możecie znaleźć w opisie filmu, w linku i możecie sobie ściągnąć nutki, które do Was przygotowałem. Pierwszy akord utworu to jest akord D-dur, który możecie znać. Natomiast normalnie gramy go od drugiego progu. Ale jest założony kapodaster, więc myślimy o tym w ten sposób, jakby nam się skrócił gryf gitary. To znaczy, to jest nasz próg zerowy. I tak trzeba rozumieć zapis akordowy. I jeśli nie macie kapodastra, to po prostu czytajcie te akordy tak, jak są zapisane, tylko wtedy nie będziecie mogli grać na przykład z oryginalnym wykonaniem zespołu Owca, no bo to oryginalne wykonanie będzie w innej tonacji. Natomiast generalnie kapodaster się przyda i próbujcie go, yy, próbujcie ten numer zagrać z tym kapodastrem i tak należy rozumieć te akordy. Druga sprawa odnośnie akordów. Pojawi się teraz tutaj, gdzieś tutaj, schemat akordu D-dur, który wygląda w ten sposób. Jeśli nigdy nie widzieliście tych schematów, to, to jest bardzo proste. Zobaczcie. Tak jakbyśmy przełożyli gitarę w pionie, lewa linia tego schematu to jest y, nasza najgrubsza struna, prawa linia najcieńsza, czyli mamy sześć linii jako sześć strun i poziome linie jako progi. Z tym, że to jest nasz próg zerowy, bo mamy kapodaster i liczymy, liczymy, jeżeli jest na schemacie coś narysowane na drugim progu, tak jak w przypadku tego akordu D-dur, to liczymy te progi od kapodastra, czyli to jest próg zerowy, pierwszy, drugi. I myślę, że z tą wiedzą możemy zacząć uczyć się akordów. Trzeba było trochę nad tym popracować, żeby opracować ten utwór na gitarę akustyczną w takiej w miarę prostej wersji. Tak się starałem to zrobić, ale według mnie ona brzmi bardzo dobrze i bardzo blisko, te brzmienia są bardzo bliskie temu, co usłyszycie na nagraniu. I warto poświęcić trochę czasu na to, żeby się nauczyć tych akordów, według mnie. Natomiast jeżeli będziecie mieli bardzo duży problem, to zignorujcie wszystkie symbole, które są przy akordach, czyli jak mamy akord A dziewięć i nie wiecie, co z tym zrobić, akurat A dziewięć jest proste, ale jeżeli nie wiecie, co z tym zrobić, to po prostu grajcie akord A-dur w ten sposób.
I też to się uda, chociaż kompozytor będzie mniej zadowolony. Ale można to zrobić. Tak samo h-moll siedem jedenaście jest taki akord. Jeżeli nie wiecie, grajcie h-moll, ale spróbujcie się nauczyć. Postarałem się te akordy zrobić w taki bardzo prosty sposób w miarę do zagrania, więc może warto też się ich nauczyć, możecie je wykorzystać również w innych piosenkach. Więc po kolei. Pierwszy akord utworu D-dur. Tutaj macie schemat. Tak wygląda D-dur. Prawdopodobnie go znacie, więc nie będę się na nim jakoś szczególnie skupiał. Drugi akord to jest cis-moll i trzeba go grać, jest na schemacie od czwartego progu, czyli to jest piąty próg na gitarze, bo mamy kapodaster. Tak wygląda cis-moll. Potem D dziewięć na fis. Tak jest zapisany akord. W ten sposób. Tak brzmi. Bardzo ładny akord. A dziewięć. Bardzo prosty i bardzo ładny akord. Bardzo często możecie go wykorzystywać zamiast A-dura. Występuje też A-dur, który znacie. Ja go gra, ja gram to od drugiego palca. Ten A dziewięć gram tak i dokładam czwarty palec do A-dura. Wiem, że czasami się gra w ten sposób, ale ja wolę w ten, ten system, jest tak chyba prościej. Zwłaszcza, że potem mamy akord h-moll siedem łamany przez jedenaście, który wygląda tak. Zobaczcie, drugi palec, trzeci, czwarty od drugiego progu, czyli od trzeciego gitary, ale drugiego od kapodastra. Bardzo ładny akord wykorzystywany zamiast h-molla zwykłego czasami. I jeżeli gramy, wcześniej jest akord A-dur, to do tego h-molla siedem jedenaście przesuwamy, do, dokładamy drugi palec i czwarty przesuwamy. Zobaczcie. I generalnie jak ćwiczycie zmiany akordów, to warto się skupić na dwóch akordach, które występują obok siebie. I zobaczcie, w tym miejscu trzeci palec zostaje, bo jest wspólny dla obu akordów. Drugi idzie do góry, czwarty idzie na bok. I tak wygląda przejście z A-dura na ten h-moll siedem jedenaście. Te symbole nie są dla Was w żaden sposób istotne, ale muszą być zapisane, żeby się nie myliły akordy, żeby było wiadomo, że to jest akurat ten akord, który występuje w tym takcie. I tak wygląda pierwszy refren, zwrotka. Muszę sobie spoglądać tutaj na przygotowane nutki, żeby nie ominął żadnego akordu. Cis-moll, ale z dźwiękiem F w basie, tak się to zapisuje. Cis-moll łamane na E. Czyli gramy tą dolną stroną, bo w przypadku normalnego cis-molla, który też występuje w utworze, tak wygląda akord cis-moll. Ta poprzeczka powinna zajmować wszystkie progi, a w przypadku cis-molla na E ta najgrubsza struna wybrzmiewa. Jeśli wam się nie uda, to po prostu grajcie cis-moll, ale tak będzie, z tym będzie ładniej. D dziewięć na fis już był, D-dur, cis-moll, patrzę po akordach.
I to chyba wszystko. To są chyba wszystkie akordy w tym utworze, które nas mogą zaskoczyć. I teraz jak znamy akordy, możemy przejść do bicia. Jest trochę skomplikowana praca prawej ręki w tym utworze, ale spróbujemy ją sobie ogarnąć. Podstawowe bicie, które się powtarza w zasadzie przez cały numer, jest takie. Czy jest raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I zauważcie, prawa ręka, i to jest generalnie dobra zasada na granie prawej ręki w ogólności, że tak powiem, za każdym razem, moja prawa ręka cały czas chodzi góra-dół, czyli nie zatrzymuje się. Dzięki temu ten ruch może być płynniejszy. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Raz i dwa, i trzy, i cztery. Raz i dwa, i trzy, i cztery. Raz i dwa, i trzy, cztery. Jeszcze wolniej. Raz i dwa, i trzy, i cztery. Raz, cztery. Spróbujcie na początek poćwiczyć te dwa akordy, zanim zaczniecie grać cały numer, żeby się nauczyć tego, tego groove'u. Możecie pograć chwilę ze mną, dobra? Trzy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Zacznijmy jeszcze wolniej. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze wolniej. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. I teraz możecie stopniowo przyspieszać. Ale najpierw poświęćcie sporo czasu na te dwa akordy, na ten jeden element utworu, bo to jest generalnie takie tempo. I prawie umiemy już grać bicie tej piosenki, ale jest jedna niespodzianka, to znaczy w trzecim takcie refrenu pojawia się takt na sześć czwartych. I musimy się go po prostu nauczyć liczyć i grać. I zrobię to teraz z wami powoli, a jak będę grał całą piosenkę, to postaram się go wam liczyć, żebyśmy spróbowali się nauczyć go płynnie. Pierwsze dwa takty już znacie i to jest raz, dwa, trzy, cztery, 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 pięć, sześć. Jest dołożone jed-, końcówka taktu, który jest wydłużony i wygląda to w ten sposób. Gram takt przed taktem sześć czwartych, to jest raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze raz. Raz, dwa. Będę grał te dwa takty w kółko. Spróbujcie je grać ze mną, żeby się nauczyć liczyć i grać ten, ten dodatkowy takt na sześć czwartych. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na to pięć, sześć po prostu gracie z góry jeden, jedno uderzenie, czyli jest raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tak dalej. Będę wam to liczył w trakcie numeru, który sobie teraz zagramy. Już miałem grać całą piosenkę, ale zapomniałem o kilku akordach, więc wracamy. Akord fi-smol, zagrany na drugim progu, co oznacza tutaj drugi prog w tym miejscu, bo jest liczony od kapodastra. Pamiętajmy o tym. Fi-smol, h-moll siedem, arbarowy akord h-moll siedem. Możecie znać taki h-moll, a to jest h-moll siedem. Mamy akord A maj siedem. To jest bardzo ładny akord, zagrany w ten sposób. Zobaczcie, tak wygląda A-dur, a tak wygląda A maj siedem i akord D sześć. Tak mieliśmy D-dur. Zmień, trzeba zmienić palce i zacząć drugim i trzecim palcem na drugim progu. Licząc od kapodastra oczywiście. I to są chyba wszystkie akordy w tej piosence. Poświęćcie no, na naukę ich troszkę czasu, nauczcie się tego groove'u i spróbujemy teraz sobie zagrać cały numer od początku do końca.
W tobie szukam schronienia, moje dobro to być blisko Ciebie.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Gdy jestem z Tobą, nie cieszy mnie ziemia, bo życie to święta tęsknota za niebem. Wolę być jeden dzień z Tobą, niż żyć bez Ciebie przez innych tysiące.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy,
Jestem, bo jesteś, bo mnie chciałeś, wszystko Tobie zawdzięczam.
dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery.
Wszystko, co przynoszę, to puste ręce, napełniasz je, dajesz więcej.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery,
Ukochałeś mnie po krzyż, dałeś wszystko, żebym był wolny. Nie mam czym odwdzięczyć się, jednym słowem stwarzasz wszechświat.
cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
A wciąż chcesz mojego serca, sam utkałeś je, zapisałeś wieczność w nim, wieczność z Tobą. Tobie śpiewam, nie ma słów.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, dwa, trzy, cztery, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
W Tobie szukam schronienia, moje dobro to być blisko Ciebie. Gdy jestem z Tobą, nie cieszy mnie ziemia, bo życie to święta tęsknota za niebem. Wolę być jeden dzień z Tobą, niż żyć bez Ciebie przez innych tysiące. Jestem, bo jesteś, bo mnie chciałeś, Tobie zawdzięczam. Wszystko, co przynoszę, to puste ręce. Napełniasz je, dajesz więcej. Ukochałeś mnie po krzyż, dałeś wszystko, żebym był wolny. Nie mam czym odwdzięczyć się, jednym słowem stwarzasz wszechświat.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery.
A wciąż chcesz mojego serca, bo sam utkałeś je, zapisałeś wieczność w nim, wieczność z tobą.
Dwa, trzy, cztery, raz. Dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery.
Tobie śpiewam,
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery.
serce wylewam.
Dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tobie śpiewam,
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
serce wylewam.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. I jeszcze raz.
W Tobie szukam schronienia, moje dobro to być blisko Ciebie.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Gdy jestem z Tobą, nie cieszy mnie ziemia, bo życie to święta tęsknota za niebem. Wolę być jeden dzień z Tobą, niż żyć bez Ciebie przez innych tysiące.
Cztery, pięć, sześć.
Jestem, bo jesteś, bo mnie chciałeś, wszystko Tobie zawdzięczam.
I teraz dwa takty na cztery. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery.
Wieczność w nim, wieczność z Tobą.
Powodzenia, bawcie się dobrze i do zobaczenia następnym razem.
La, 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 la. La, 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 la.